Druga część naszego turnieju. Turniej Pucharu Świata Online, edycja środy, trzeciej środy sierpnia. Środy, która miała przynieść nam oczywiście owoce. Na razie tych owoców za bardzo nie ma. Zobaczymy, co będzie dalej się tutaj rozgrywa dzisiaj. Na razie przed nami Holmenkollbakken, która jest szansą dla nas na przełamanie, bo to jest skocznia, którą lubimy generalnie. Kwalifikacje sugerują, że nie tym razem, że tym razem Holmenkollbakken nie będzie szczęśliwa, ale może w konkursie będzie jednak inaczej. Pierwsza seria jeszcze taka w miarę. 130 metrów, wysokie noty. Będzie miejsce czwarte, dość szczęśliwie. Ale no już było tak szczęśliwie, bo w poprzednim konkursie też była szansa na coś więcej. Zobaczymy, co będzie dalej. Skok finałowy trochę słabszy, ale może coś jednak tutaj da. No niestety, dwudziestki nie pomogły, szkoda. Ale tak jak mówiłem, tutaj po prostu rywale skaczą w swojej lidze. My mamy z tym problem, żeby być aż tak dobrze dysponowanymi. No i im dosyć pozostaje. Za chwilę z Jaką. Skocznia normalna, 106-metrowa, ponieważ jest igielit, to z tej skoczni nas nie wyrzuca w ostatnim czasie. Czy dzisiaj będzie podobnie? Czy jednak kwintesencja naszej dzisiejszej słabszej dyspozycji? Pytanie. Dzisiaj awaria chyba będzie. A może nie. Choć tak jak mówię, może być różnie. Nie ma co się napalać, bo było długie wyczekiwanie dzisiaj. Ale chyba mamy farta. Jednak w ostatniej chwili tak. Tak, na szczęście mamy tego farta. Zobaczmy, co będzie dalej. Siódma belka startowa. Rozmiar 106 metrów i trzymamy kciuki. No ten skok trochę lepszy. 100,5 metra mamy drugie miejsce. Jest szansa na pierwsze podium, ale też taka szansa pół na pół. Bo mamy 1,5 punktu przewagi nad miejscem trzecim, na którym jest dwóch zawodników, którzy będą większymi od nas faworytami. Mamy problem techniczny tutaj z tą skocznią. Widzimy turbulencję, ale dobry skok finałowy. Nie daliśmy się tutaj. 101 metrów i będzie podium. Jest to podium. Wreszcie. Wreszcie jest to podium, na które czekaliśmy. Jest drugie miejsce w tym konkursie, a więc mamy takiego do przodu tutaj ewidentnie podjęte i oby tylko takich występów jak najwięcej. Jest to pierwsze podium i teraz Gabi Petekisie. Drugi konkurs turnieju czterech skoczni na horyzoncie.
15 belka startowa. Rozmiar 142 metry. I obiecujące kwalifikacje. 136,5 metra, drugie miejsce. Widzimy, że będziemy się starać nakręcać tutaj. Zobaczymy, czy skutecznie. Będziemy w parze z Muszyńskim, który był od nas słabszy w kwalifikacjach oczywiście. Ale niestety nie radzimy sobie w konkursie. Znowu brakuje powtarzalności. 124 metry, rywale się nie mylą, zgodnie z przewidywaniami. Niestety, albo stety. Bo można się do tego przyzwyczaić w zamian. Że rywale nie pozwalają na wpadki, bo od razu to wykorzystują skrzętnie. My w tej się bronimy, no ale niewiele to zmieni. 133,5 metra, miejsce oczywiście ostatnie. Troszkę smutny występ, ale taka jest rzeczywistość. Notujemy tylko miejsce szóste, no bo no między dzisiaj nas nie będzie raczej stać. Za mało przebłysków. Udało się w Zhangjiakou, z tego się cieszymy, że akurat na skoczni, gdzie zwykle nam nie idzie. Udało się to sobie zaliczyć symbolicznie, ale czy będzie coś z tego więcej? No niekoniecznie. Przed nami drugie loty. Poplenice pora na Vikersundbakken. 12 belka startowa, rozmiar 240 metrów. Na początek notujemy 216. Szczęśliwie pokonujemy Stela Fajnuma. No jest to jakaś oczywiście pociecha, ale wiadomo, że niedosyt oczywiście pozostaje. Ej, no zobaczmy teraz. 213,5. No i niby fajnie, a jednak na tle rywali widzimy braki. Do 14 metrów. Takim zaległości. Spore. Z drugiej strony czasami jeden element może spowodować, że będzie to 10 metrów więcej. Odrobione. Teraz no, 215. Fajne loty, ale nic nie dające niestety. W naszym przypadku. Troszkę szkoda tego występu, ale taki jest sport. Drugi lot cenniejszy, bo w trudniejszych warunkach. Swoją drogą. Wilamowski wciąż na pierwszym miejscu pozostaje w tym turnieju, potem jest Dadej i chyba Muszyński. Jeśli się dobrze nie mylę, chyba że jednak ktoś tam inny był. Feder. Muszyński czwarty, Stefano piąty, my. Wyraźnie z tyłu na szóstym miejscu. Przed nami Okurayama. 15 belka startowa, rozmiar 137 metrów. No i to początek taki sobie. 129 metrów. Niby tragedii nie ma, a jednak no tutaj znowu gdzieś tam te rokowania nie będą po naszej stronie.
W konkursie niewiele się może zdarzyć, bo skok mamy pasywny przede wszystkim. 126 metrów, trochę szkoda tych występów, bo w niektórych przypadkach mogliśmy naprawdę mieć nieco więcej dobrych informacji, a tutaj niestety no kończy się na marzeniach. Dołączy Robert Szczepanik do turnieju. No i ciekawi mnie, czy będzie w stanie nas dogonić. 133 metry osiągamy teraz, no szału nie ma. Tak, nadajemy sobie też szóste miejsce. No było nam z góry przypisane. Muszyński wygrywa te zawody, tym samym włączy się do gry o podium tego turnieju, chociaż na razie na to nie wskazuje. Zostało do końca turnieju 14 konkursów. Pora na loty w Kulm. A więc trzecie dzisiejsze loty. 17 belka startowa, przebudowane Kulm z punktem HS na 235 metrze. Skocznia podobna do Vikersund, jeśli chodzi o poziom rywalizacji. I mamy obiecujące kwalifikacje, gdyby nie upadek. 222 metry to był dobry wynik, to był najdłuższy lot w stawce. Także no gdzieś tam była ta ambicja w naszym przypadku. Szkoda tylko, że nie udało się tego wykorzystać do tego, żeby wygrać kwalifikacje. Ale może w konkursie będzie więcej szczęścia, chociaż tutaj niestety, niestety turbulencje, proszę Państwa. I pechowy występ. O matko boska. Ale serwer teraz tutaj zaszalał. Nie ma co. Serwer jak ta lala. Co tu się wydarzyło? Wynik wypaczony przez turbulencję. Oby to był pojedynczy incydent. Żeby nas nie rzuciło z turnieju przypadkiem po prostu. No, finałowy tak na pociecha, ale już taki bez większego zaangażowania, bo i tak przegrywamy te zawody. No, smutny wynik, no. Nie ma co tu ukrywać. Pokonalibyśmy Szczepaniaka, gdybyśmy mieli więcej szczęścia pewnie. Gdyby nas nie wyrzuciło w pierwszej serii. Aby to był tylko pojedynczy konkurs taki, kiedy nam wypaczono wynik. Za chwilę do rozkoszna po Oberstdorfie, a więc jest szansa, że będą wszystkie obiekty w Oberstdorfie. No bo jeszcze pozostaje nam Mamucie skocznia, a ona może się pojawić zamiast Harrachowa. Zobaczmy. Rozkoszna po Oberstdorfie, okazja do rewanżu za poprzednie loty. No i dobry skok na razie w kwalifikacjach. 135 metrów, czwarte miejsce. Szczepaniak też miał chyba turbulencję, bo ten sam skok, co my mieliśmy w Kulm. Też problem z turbulencjami się przytrafił. No i zobaczymy. Oby już nie było więcej loterii, bo Bo nie ręczę za siebie. Jak te turbulencje będą się tam powtarzały. Dobry skok w konkursie, bardzo dobry. 136 metrów, potrzebujemy takich skoków. Mamy trzecie, drugie miejsce. O, ho, ho. I pojedynek, proszę Państwa, ex aequo. Nie ma wygranego tego pojedynku w pierwszej serii. Niecodzienny przypadek, kiedy mamy ex aequo pozycję w pojedynku. A seria finałowa, no na szczęście też ładna, więc jest szansa na podium. 135,5 metra jest! Kurde. <laughs> Jest zwycięstwo. Dość szczęśliwe, ale jednak. <laughs> Także mamy odszkodowanie za te turbulencje z Kulm, można powiedzieć. No i Trondheim. Dziewiąta belka. Rozmiar 138 metrów. No tutaj już troszkę gorzej. Także to jest jakaś pociecha, no nie. Że udało się to Kulm troszkę chociaż zneutralizować. 135,5, no i znowu niby dobrze, tracimy niewiele, proszę zobaczyć. Do Federa tracimy tylko niespełna metr. Ale znowu turbulencje. Pierdolone w dupę. Znowu turbulencje, znowu będzie loteryjność. I albo sobie poradzimy w tych warunkach, albo nie. Szkoda. Szkoda, bo te turbulencje tylko wypaczają mi wynik, ale mamy czwarte miejsce szczęśliwie. Podejrzewam, że to wina serwera, bo nie chcę mi się wierzyć, że to kwestia internetu, naprawdę. Jakoś w kwestii z internetem nie chcę mi się wierzyć. Mamy dwa punkty ratingowe, więc troszkę przełamania tutaj nastąpiło. Oby tylko loteryjności było jak najmniej. No i mamy loty w Oberstdorfie, czyli dzisiaj kompleks Oberstdorfu w całej okazałości. Także mamuci obiekt. 17 belka, no i zobaczymy. Ostatnie loty. Czy będzie zwyżka formy, czy jednak w lotach nic się nie zmieni, czy będzie dalej loteryjność. 216,5 metra. Niepokoję się tą loteryjnością, bo ona może wpłynąć na dzisiejsze Mistrzostwa Świata. I to mnie niestety się nie podoba. Gra nam załadowała w miarę szybko dzisiaj. Ale jak widać, no niestety nie idzie to w parze dzisiaj z Spokojnymi warunkami. Mamy 252 metry, być może będzie podium. No, nie jestem pewien, bo to może być znowu loteria w tej serii finałowej i to mnie niepokoi. Proszę zobaczyć. No, dalej ta loteryjność funkcjonuje. Szkoda by była, gdyby tak się stało. No niestety, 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 ale to się dzieje. Szkoda. Szkoda. Będę musiał sprawdzić tutaj, czy nie mi komunikat żadnym przypadkiem na pulpicie. Także na chwilkę turniej opuszczę na jedne zawody, żeby ocenić sytuację. No bo chcę jeszcze to powalczyć w tym turnieju, a wiem, że jeśli nie ogarnę sprawy, no to będzie problem z tym, żeby to ogarnąć po prostu. Po ludzku. Mamy ewidentnie tutaj usterkę techniczną. Proszę zobaczyć. Proszę zobaczyć. Myszka nic nie reaguje. Mamy problem techniczny, tylko jestem ciekaw właśnie, czy chodzi tutaj o jakąś tam reklamę, która mi tam weszła na pulpicie, czy jakaś inna kwestia. Zaraz się okaże. Ale widzimy, że nie ma problemów technicznych teoretycznie. Teoretycznie. Teoretycznie wszystko powinno grać jak należy. Będzie trzeba zresetować grę. Po prostu. Bo ewidentnie gra się zawiesiła po prostu. Także proszę Państwa, będziemy zamykać grę, będziemy ją odświeżać sobie. Za chwilę. No, pechowa sytuacja nam się po prostu przytrafiła. Będziemy sobie resetować. W nadziei, że wrócimy oczywiście jeszcze na te ostatnie konkursy. Bez loteryjności. No bo szkoda było, gdyby te konkurs za konkursem nam wypaczono wyniki. Jesteśmy to po to, żeby się cieszyć skokami, a nie po to, żeby nam wyniki wypaczono. Mieliśmy szczęście w Trondheim, że skończyliśmy na czwartym miejscu. Ale już widzimy, że w innych obiektach no, to daje się to bardzo we znaki i trzeba będzie po prostu zapobiegać. No i teraz jesteśmy pełni nadziei, że wejdziemy w te ostatnie konkursy jak należy. Prawdopodobnie byli to 8 konkursów. Klingenthal może i lepiej już nas ominie. Bo to gdzie ostatnio mieliśmy gorszy występ wczoraj. Więc szkoda by było, gdybyśmy sobie psuli nastrój dodatkowo. Czy czekamy, co będzie dalej?
Federerowi energia się skończyła. A my, proszę Państwa, zaczynamy naszą kontynuację gry od gry skoczni w Pjongczangu. Czy będzie to zwiastun udanej końcówki turnieju? Czy jednak dalej loteryjne warunki bardziej? Zobaczymy. Mamy kłopot z ładowaniem skoczni. Ale wierzymy głęboko, że do tego chwilowa usterka i sytuacja jeszcze wróci do normy dzisiaj. 128,5, no nie jest dobrze. Prognostyk na razie mówi, że będziemy mieli problem. No teraz 130,5, niby lepiej, niby gorzej, bo to zależy, kto sobie to ocenia. Najważniejsze na razie tutaj spokojnie, jeśli chodzi o sam skok. Uspokoiły się na razie warunki. Pozwoli nam jeszcze tutaj oczywiście nawiązać walkę być może. No teraz niby lepiej, ale pod względem punktowym no ewidentnie jednak tutaj zabrakło. No oczywiście my wiemy, że tutaj my o nic już nie walczymy, poza tym, żeby pokonać Szczepaniaka. I to tyle. Tak na dobrą sprawę. Za chwilę Lahti. Lahti, duża skocznia, oczywiście 130 metrów. Zostało nam 7 konkursów, czyli no około 10 minut. Teraz Salpausselkä w Lahti. Trzecia belka startowa, rozmiar 130 metrów. Niska belka, więc mogą być dobre warunki wietrzne. No i tak też jest. Ładny skok notujemy, 131,5 metra. Względem rywali jest przeciętnie, bo to jest piąta lokata na 7 zawodników. Za chwilę zobaczymy, jak to się przełoży na konkurs. Czy będziemy w stanie w jakimś stopniu coś osiągnąć. Komar ugryzł Federa, no biedulek. 130 metrów. Federer tak się wypalił, że ma czwarte miejsce. Także ciężko mi tutaj o wypaleniu, skoro jest jeszcze w stanie walczyć o chociaż połowę stawki. My w serii finałowej troszkę lepiej, może będzie z tego jeszcze coś ciekawego. 132 metry, no będzie miejsce szóste, tylko honorowe, ale w naszym przypadku dobre i tyle. Szukamy każdego pozytywu w tych ostatnich minutach turnieju. Wilamowski, Szczepaniak, Starfajnum, takie podium. Rating nasz delikatnie spada. Zobaczymy, co będzie dalej. Za chwilę dużo skocznia w Harrachowie. Ale czy to znaczy, że będzie lepiej? Wampyry.
Harrachov, szósta belka startowa. Taka pada, mimo tych usterki techniczne trzeba się cieszyć, że to były tylko dwa konkursy dzisiaj. Bo analizując reset przed turniejem, można było sugerować, że będzie większy problem. Że będzie awaria na 3-4 konkursy. Na szczęście udało się stracić tylko dwa konkursy, wobec czego wciąż jest szansa, żeby chociaż ten rating 1050 spokojnie utrzymać do końca turnieju. A jutro będzie troszkę łatwiej, bo to turniej luźniejszy. W piątek to już nasze klimaty, więc też jest szansa, że coś tam ugramy. Niedziela to zależy, jaki to będzie turniej oczywiście. Sporo zależy od frekwencji, czy będzie z kim rywalizować ten rating. Na nas tydzień się dopiero zaczyna, dlatego to, że dzisiaj nam może pójść gorzej, nie ma to większego znaczenia. Tutaj mamy też honorowe szóste miejsce, ale rating będzie spadał oczywiście, bo takie miejsca nam nie będą wystarczały. Ale na razie wystarcza tylko do tego, żeby rating był powyżej 1050. To jest taki mały plusik. Mamy dzisiaj dwa podia na razie na koncie. Jedno drugie miejsce, szczęśliwe na z Janczeko i szczęśliwa wygrana w Oberstdorfie, pamiętamy, na dużym obiekcie. Czyli oczywiście tradycyjnie bez sukcesu na mamucie. Było blisko. Kulm. Gdyby nam turbulencje nie wypaczyły wyników. W Planicy na pewno byśmy tam nie mieli podium, ale w Kulm była szansa po tym, co pokazaliśmy w kwalifikacjach. Był potencjał. Teraz skocznia w Zao. 99 metrów i jest szansa na trzecie podium. Pojawia się nadzieja w tych kwalifikacjach. Mamy drugi wynik. Miejmy nadzieję, że się uda. 15 belka. Rozmiar 102 metry. No i widzimy ten początek taki, no, taki sobie. 97,5 metra. Tragedii nie ma, bo to będzie piąte miejsce, jak widzimy. Możemy jeszcze mieć podium, bo tracimy do podium tylko 3 punkty. To jest w zasięgu. Ale realnie trzeba walczyć minimum o to miejsce piąte. O ten honor, który pozwoli nam utrzymać rating. Ale niestety tak się nie stanie. Nie tym razem. 90,5 metra, no szkoda, bronimy oczywiście się na szczęście tyle, że pokonujemy szczęśliwego Muszyńskiego o pół punktu. Dzięki temu nie tracimy dwóch punktów, tylko jeden za ten konkurs. Szczepaniak bohaterem, ale jednak nie tracimy żadnego punktu. Zostały nam, proszę Państwa, 4 konkursy, a więc około 6 minut do końca turnieju. Coraz bliżej finału. Wilamowski, Dade i Feder. Wiemy, że Wilamowski turniej praktycznie już wygrał. Ma zbyt dużą przewagę nad rywalami, żeby tę przewagę roztrwonić. No i zobaczymy. Innsbruck.
No. 127,5. O! No i mamy wygrane kwalifikacje po raz trzeci dzisiaj. Znaczy kwalifikacje, serię. Można powiedzieć przede wszystkim. Wygrywamy kwalifikacje, będziemy w parze z Muszyńskim. No i zobaczymy, co będzie dalej. Słyszę, co mówimy. Niezły kit. 120, 130,5. W parze pokonujemy Federa o 1/10 punktu. Mamy drugie miejsce. No i szansa nawet na wygraną, bo tracimy niewiele do pierwszego miejsca. Jest szansa na sukces na Bergisel. Gdyby się udało, no byłaby mimo niespodzianka. Mamy 129 metrów i miejsce trzecie, brawo! Jest trzecie podium. Feder minimalnie nas pokonuje, ale mamy trzecie podium, a więc no jest ten cel minimum osiągnięty, można powiedzieć. Trzy podia i jeszcze w dodatku każdego stopnia podium. Jedno zwycięstwo, jedno drugie miejsce, jedno trzecie. Teraz Willingen. No i proszę Państwa, wracają turbulencje. Cholera. No a było tak fajnie i spokojnie. No teraz już niestety tak nie będzie. Znowu loteryjno się wkradnie i znowu będzie problem. 49 metrów. Szkoda. Szkoda, no ale coś dzisiaj z serwerem nie działa. No bo nie chcę powiedzieć, że to wina internetu. Po prostu jakoś tak dziwnie by było, gdyby to była wina internetu, skoro ładuje nam spokojnie wyniki, prawda? No teraz prawda, skok tylko oddaliśmy, aby oddać tak naprawdę. Bo nie była nasza próba optymalna. Widzieliśmy na progu, brakowało tej energii. Baliśmy się turbulencji. No. Seria ma być już spokojniejsza. Na czysto. Dlatego ryzykujemy bardziej na progu. No, taki honorowy skok. 142 metry, ale miejsce ostatnie, bo rywale nie popełnili błędów. Troszkę pechowo tym razem, ale tak jak mówię, rating oczywiście będzie chociaż tyle, że utrzymany na poziomie powyżej 1050 i to jest najważniejsze. Wilamowski pewnie wygrywa ten turniej, ale jeszcze przed nami kilka okazji, by tutaj być może jeszcze coś wyciągnąć z tego turnieju. Chyba zostały 3 konkursy. Wilamowski już na 100% ten turniej wygra. Nie wiem, czemu gra do końca tego turnieju, skoro wiadomo, że będzie już na pierwszym miejscu. A tak może ryzykować załamkę, że do tego turnieju mu nie wyjdzie. No Gabego mamy na początek słaby skok. 127 metrów. Warunki nie rozpieściły, ale w stawce prezentujemy się na razie najsłabiej. Trzeba skoczyć kilka metrów dalej. Turbulencje były tylko chwilowe na szczęście. I oby tak już pozostało do końca turnieju. Zostało niewiele do końca zmagań, więc fajnie było, gdyby ta końcówka była spokojna. Zależało tylko od nas. Na razie 129 metrów. Chyba to loteria nas troszkę roztrwoniła. Feder niespodziewanie od nas słabiej. Ale turbulencje już wracają. Niestety. Niestety wracają. I to jest bardzo zły znak dla nas.
Dobrze, już nie będzie lotów, bo to tak najtrudniej byłoby się dostosować do warunków. Czy pokonamy Federa? No tak, będzie piąte miejsce, czyli rating bronimy. Muszyński opuszcza turniej. No ale on wie, że tutaj podium i tak będzie osiągnął w końcowej klasyfikacji. Co najwyżej jedną pozycję może stracić. Przed nami Planica. Niska belka, ale być może dobry wiatr pod narty. Jest metr na sekundę, tylko czy to wiatr pod narty? Pytanie. Chyba tak. Tak patrzę na te podmuchy. Na to ułożenie naszego zawodnika. No i tam to wygląda. 134 metry. Na razie miejsce będzie czwarte. Pokonujemy Federa, jednego z zawodników, który nie ustał skoku. Ale miał chyba podobny wynik do naszego, jeśli chodzi o metry, więc no to byłaby tak zbliżone do naszej. Musi się podobnie. Niewiele gorzej. 132,5 metra, ale rywale w innej lidze. No niesamowite. Niesamowite, że się to dzieje. Rywale w ogóle tego rozmiaru skocznie. My mamy z tym problem, żeby tam dolecieć. I jest niedobry znak. Jesteśmy i bronimy honoru, bo to były dobre skoki z naszej perspektywy, ale nic nam nie dadzą. Prawdopodobnie. No właśnie. Wilamowski prawie z nami przegrał, ale miał zbyt dużą przewagę po pierwszej serii. I tak się kończy turniej, proszę Państwa. Takim dziwnym konkursem w Planicy. Dziwnym, bo to nas dobre skoki, a nic nam nie dały praktycznie. Wilamowski, Dadej, Feder. Takie podium końcowe tego turnieju. Czwarty Sterfajnum, piąty Muszyński, ale sensacji w tym nie ma. Prawda? Feder miał w tej stawce trzeci rating, jeśli chodzi o zawodników, którzy rozgrywali cały turniej. Wygrać powinien Dadej, ale Wilamowski był się skuteczniejszy. 11 wygranych przy 6 wygranych Tadeja. Trzeci Feder, 6 wygranych również, ale więcej problemów w późniejszych konkursach. Sterfajnum, Muszyński, my na szóstej lokacie, dzisiaj 3 podia i z tego się cieszymy, że mimo różnych tutaj perturbacji udało się nam te 3 podia wywalczyć. Potem jest Szczepaniak, Niedźwiecki Wojtek, Martin Kawka i Julionek, który rozegrał symbolicznie 2 konkursy, w tym jeden ukończył na podium. Nie było cię przekonanego zawodnika, każdy uzyskał jakieś podium, ale w naszym przypadku podium smakuje najbardziej, bo byliśmy skazywani na porażki dzisiaj. A udało nam się mimo tych takich złych oznak, bo początek turnieju był dla nas trudny dość, nie potrafiliśmy się przebić. No, trzeba przyznać, że mimo wszystko wykonaliśmy dzisiaj dobrą pracę i miejmy nadzieję, że nie pierwszy raz i nie ostatni. A jutro czeka nas turniej Normal Hills National Cup, proszę Państwa, czyli turniej narodowy, gdzie frekwencja też może być niezbyt ciekawa, natomiast kluczowy będzie konkurs w piątek, kiedy będzie więcej niewiadomych odnośnie naszego wyniku. Bo tam przy takiej stawce nawet możemy mieć szansę na korzyści zamiast strat. W niedzielę czeka nas turniej Real Hills, czyli inna wersja Pucharu Świata. Czyli to będzie turniej pod nas stworzony, no bo to jest turniej, który zawiera skocznie, które lubimy. Nie wszystkie co prawda, ale tam będzie szansa, żeby chociaż nie ponieść strat, jak ponieśliśmy je W ostatnią niedzielę. Do zobaczenia na następnych naszych relacjach.